Dobry, witamy w Dzieciaki Gotują, a coś niesamowitego teraz będzie! Aaaa! Trzy niesamowite kobiety, młode bardzo jeszcze, ale uwielbiające to, co robią. Co będzie dzisiaj?
Dzisiaj będziemy robić owsiankę borówkową.
Owsiankę borówkową.
Wow, z jakąś herbatą? Co to za herbata?
Herbata rooibos.
Rooibos. Rooibos to z Afryki? Chyba tak, nie? Coś tak słyszałam.
No, chyba tak.
Chyba tak. No dobrze, mamy tutaj, widzę składniki. Komosa, tak? Płatki owsiane, dobrze, cynamon, borówki, to jest siemię lniane,
Owsiane.
Lnianek?
mleko owsiane, tak? No super. To co? Do dzieła?
Tak.
To ja uciekam. Wszystko wiecie, jestem w pobliżu. Ręce umyte, wiadomo, że wszystko robimy pierwszy raz, więc różne dziwne rzeczy się dzieją czasami.
Okej.
<laughs> Powodzenia!
Pa! Teraz Pola wlewa.
Będę zaparzać herbatę rooibos. To trzeba odłożyć tu. I teraz daję to.
U nas już się zaparzyła.
I teraz oddajemy to Julce, żeby to wlała.
I teraz przelewamy herbatę rooibos do garnka.
I ustawiamy na 60.
Na 80.
Na 80 minut.
50. I teraz będziemy wsypywać płatki owsiane. Wsypujemy całą miskę płatków owsianych. Teraz wsypujemy komosę.
I to mieszamy.
Teraz będziemy robić sobie miejsce, bo będziemy teraz doporządzać swoją owsiankę.
Już to wymieszałam.
U nas już jest gotowe. Teraz będziemy mieć talerze i będziemy robić wszystkie rzeczy, które tutaj są na tym stole. Teraz dodajemy miod.
Owsianka jest już gotowa.
Teraz bierzemy sobie,
Teraz ją sobie nakładamy. Uwaga, bo jest gorąca. Ostrożnie przekładamy owsiankę na talerz. Później ją oddaję Julce.
a resztę oddajemy Poli. Teraz
Dolewamy mleka owsianego.
Też dolewam sobie mleka owsianego.
I ja też dolewam mleka owsianego. Ups, trochę za dużo.
I teraz sobie doprawiamy.
Dodaję cynamonu,
Dodajemy siemię
miodu, cynamonu
Teraz dodajemy cynamonu.
i na samą górę dodajemy borówki. Można trochę więcej.
Borówki są zdrowe, no to jak im więcej, tym lepiej.
I teraz to można wszystko wymieszać.
Pola, ty już miałaś borówki?
Tak.
To cała resztka dla mnie.
Czy już gotowe? Mogę do Was przyjść? Wow, ale fajne. Widzę, każda sobie inaczej doprawiła z Was i coś innego widzę tutaj się dzieje.
Wszystkie mają tak samo.
Jak ja mam teraz od Was każdy bym musiała spróbować chyba, jak to smakuje. Przełożycie mi troszeczkę tutaj, tak po łyżeczce, a ja sobie spróbuję.
Trochę macie i mamy.